Party's just begun. Hey, what you waiting for? Get your body on the floor. You'll be shining brighter than ever. Hey, underneath the flashing lights, yeah, we're gonna fly so high. Tonight we're gonna light.
Tego serialu lepiej nie oglądaj przy rodzicach. Oglądasz na własną odpowiedzialność. Plotagońscy z Dupska. Odcinek pierwszy. Szl4ufice szkolne. Co się dzieje? Noż kuźwa mać, znowu ten budzik jebany. I jak ja mam iść do tej szkoły z tymi półdebilami spod narządu tylnego?
Grażynka, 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 na śniadanie ile razy księżniczkę trzeba wołać?
Już idę, mamo, poczekaj, zaraz przyjdę.
Nie zaraz, tylko już.
No kurwa. No już jestem. Gdzie śniadanie?
Masz na stole i jedz szybko, bo się spóźnisz.
Dobra, dobra, już jem.
Ty mi tutaj nie zaczynaj, bo nie mam zamiaru za ciebie się wstydzić.
No ciekawe, kiedy ostatnio odwaliłam coś nieodpowiedniego.
To teraz nieważne. Siadaj i jedz to śniadanie, bo się spóźnisz.
Okej, już.
Powiedziałem, żebyś znowu nie zaczynała.
Już.
Dobre było czy jak zwykle?
To to samo, mamo, bo zawsze smakuje tak samo, czyli bez żadnych problemów.
Dobra, już się pakuj do szkoły i wychodź już.
Wczoraj się już spakowałam, więc już wychodzę.
No okej. To pa, Grażynka, i pamiętaj, by nie było wstydu.
Tak wiem i papa, mamo.
No pa.
Jak nie chce mi się tu siedzieć i tak długo czekać. No gdzie ta Kaja, bo inaczej mnie kurwica trafi.
No jestem już, jestem, siema.
No w końcu ile można było czekać, siema.
Dobra, chodźmy pod salę polonistyczną.
Aha, bo my teraz polski mamy.
A co myślałaś?
Znaczy no chyba, że tak. Dobra, więc chodźmy, bo za minutę dzwonek.
Okej.
O hej kochanie.
No hej Grażynka, odrobiłaś zadanie?
Jakie zadanie? To coś było zadane?
No była rozprawka do napisania z bajek Ignacego Krasickiego.
Jak to ja o niczym nie wiem?
Najwyraźniej ciebie wtedy nie było w szkole.
Ale przecież Kaja miała mi wysyłać lekcje. Kaja
Co się tak drzesz, szmato?
Po co ja się drżę? Ty wiesz, że była rozprawka z Polaka na dzisiaj?
No wiem, a co? Nie masz jej?
No nie mam, bo mnie wtedy nie było, gdy pan ją zadawał, a ty miałaś przecież mi wysyłać lekcje i to, co było zadawane.
Przecież wysyłałem codziennie i nawet pisałem, co i jak rozwiązać.
Akurat.
A może tamtego dnia nie odczytałaś żadnych wiadomości na messie?
To niemożliwe.
Sprawdź messa i udowodnię ci, że wszystko ci wysyłałem.
Dobra, już sprawdzam. Łe kuźwa, rzeczywiście przypomniałam sobie, że wtedy kiedy wysyłałaś, to telefon się rozładował i nie mogłam go włączać.
No widzisz kurwa, jednak wysyłałem ci codziennie lekcje, więc nie kłam mi tu.
Trudno, może zgłoszę NP na początku lekcji.
Przecież ty już nie masz nieprzygotowań z Polaka, a zostały jeszcze niecałe 2 miesiące szkoły.
Aha, no przecież. A może powiem panu, że nie przyniosłam dziś tej rozprawki i doniosę ją na jutro, a dziś po szkole ją napiszę?
Bo przecież nie wierzę, jej w ogóle nie napisałam.
Dobra, możesz spróbować, ale szczerze naprawdę coś nie ogarniasz, co dzisiaj się wokół ciebie dzieje.
No tak, dzisiaj dziwnie spałem, ale chyba nic innego dziś nie ma.
Zobaczymy, mogą być przecież niezapowiedziane kartkówki.
No przecież, no to zajebiście.
Dobra, nauczyciel już idzie, więc chodźmy do klasy.
Okej.
Dobra, moi drodzy, na dzisiaj była rozprawka z bajek Ignacego Krasickiego.
Proszę pana, bo ja mam jedno ale.
No słucham.
Bo ja na dziś tej rozprawki nie doniosę, więc czy mogę jutro?
Co ty kurwa odpierdalasz, nie uda ci się to.
Jasne, że się uda, patrz i ucz się.
Coś ci nie wierzę, że jej nie masz, albo może całkowicie jej nie zrobiłaś?
Że słucham? Co pan do cholery do mnie gada? Oczywiście, że mam to zadanie, ale w domu.
A nie mówiłem, że się będzie czepiać twoich wymówek?
A weź spierdalaj, bo nie pomagasz. Bardzo pana proszę, obiecuję, że przyniosę to zadanie.
Dobrze, ale na razie dopóki nie mam twojej rozprawki dostajesz jedynkę, a jak przyniesiesz, to wtedy zmienię ocenę na tą jak napisałaś, okej?
No dobrze. No i widzisz, ale Sigma udało się.
Dobra już.
Okej.
La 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 siemaneczko kochane dzieciaczki na kolejnej superowej lekcji waszego przedmiotu, który niestety zdajecie tylko na podstawy.
A niech jebie się szmata. Norel.
Dobra, więc teraz napiszemy sobie kartkóweczkę z ostatnich zajęć, więc wyciągamy karteczki.
Panią chyba za bardzo boli główka.
Powiedziałam coś chyba, więc wyciągamy karteczki.
No kurwa.
Dobra, macie tylko 5 minuteczek, więc powodzenia.
W twoich snach szmato.
Chcesz dostać naganę?
Nie, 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 podziękuję.
Więc pisz, zostały jeszcze 4 minuteczki.
No żeż kurwa.
Szczerze ta kartkówka nie była aż taka zła.
No w sumie.
Dobra, więc idę napisać na jutro to wypracowanie czy rozprawkę na tego Polaka i przyjdę do ciebie.
Okej, więc czekam.
Dobra, więc zaczynamy, nie mogę tego zwalić, bo pan mi nie da żyć po wakacjach. Dobra, teraz rozwinięcie w argumentach. Dobra, ja już nie mogę, zobaczę, czy sztuczna inteligencja jakieś fragmenty zapisze za mnie. Dobra, no i zajebiście, teraz można kontynuować samemu. I już skończyłem i posprawdzałem, chyba nie będzie najgorzej, więc pakuję zeszyt do tornistra i idę se do KI. I tak, moi kochani, rozpoczyna się ten serial. Wyczekujcie każdego odcinka z niego i innych filmów na tym kanale. No to z Bogiem, siostry.